Newhomers.
Cześć, tu Ewa Balkoniara. Dziecko jest w placówce, więc mogę opowiedzieć wam o tym, jak uciekłam z zamkniętego osiedla. Szczerze mówiąc, wyrzucono mnie z niego, ale nadal samo pakowanie się, przenoszenie kartonów było z minuty na minutę coraz szybsze i szybsze. Jakby poganiał mnie mój własny wewnętrzny pożar. Pomagały mi przyjaciółki, a ja co chwilę kładłam się na materacu w sypialni i patrzyłam na pierwsze hieroglify zostawione przez moją córkę na ścianie i zastanawiałam się, czy to echo po nas zostanie w tym miejscu. Czy będziemy straszyć jak duchy, czasem ostrzegać? Nie pal na balkonie, bo sąsiad z góry nie po to brał kredyt na całe życie, żebyś ty teraz realizowała swój prymitywny nałóg. Czy da się coś po sobie zostawić w tym miejscu, gdzie pamięć nie istnieje? Jedyne, co odbijało się od murów mojego byłego zamkniętego osiedla, to sporadyczne kurwa sąsiada z bliźniaczych domków z Alei Bogatszej, który żyjąc stracił kolejne życie w jakiejś komputerowej strzelance. Nie chcę uogólniać, bo wyłowiło mnie na osiedlu kilka koneserek wulgaryzmów zdolnych do przewracania oczami w tym samym momencie i na ten sam temat co ja. Ucieczka z zamkniętego osiedla była ucieczką przed jedną z wersji mojego życia. Czułam to gasząc papierosa na chodniku, gdzie absolutnie nie można palić, ani gasić, wsiadając do starego Fiata zapakowanego pod sufit pustą przestrzenią po moim byłym domu. Spakowałam siebie i dziecko w kilka kartonów. Reszta ciężaru, którą ze sobą wiozłam, to był żal. Żal za niewpasowaniem się w ten poukładany świat. Miałam nadzieję, że utrzymam się na tym niewierzgającym mule, ale mi się nie udało. On stał w miejscu, a ja spadłam. Weszłam do nowego muranowskiego mieszkania, które w przeciwieństwie do poprzedniego całe jest historią tego miasta. Mogę dopowiedzieć do tej ziemi góra jedno zdanie od siebie. Poczułam ulgę. Moje dziecko zobaczy starych ludzi, biednych ludzi, przypadkowych ludzi, ludzi wjeżdżających na chodnik samochodami, nierasowe psy i będzie chodziło do państwowego przedszkola, w którym panie nie będą mi dawać prac domowych typu proszę ćwiczyć z dzieckiem motorykę małą. Usłyszę uprzejme, niech się mama nie martwi. Będę tu pasować jak każdy inny, który mógł się tu pojawić na moje miejsce.
To tu wprowadziłam alternatywny model rodziny. Przychodzą ciocie, nianie, moja cała uzbierana przez życie kobieca wioska. Przyjaciółki, koleżanki pokazujące mojej córce różne wersje życia. A ja trzymam moją dziewczynkę na kolanach i marzę. Mieszam makaron, a na skwerek przychodzą ludzie. Na fajkę, z ciastkiem, na szachy. Czekamy na wiosnę, bez leasingu i bez kredytu. Mijają nas hinduski w kolorowych sari i dezerter z trzeźwości, któremu jakiś Marian, ewidentnie nasz sąsiad, nie oddał pieniędzy. Jest nam to zaśpiewane do melodii prosto ze stadionu Legia Warszawa. Mam trzydzieści siedem lat. Już prawie chciałam wszystko przepisać od nowa, że ja do tego zamkniętego osiedla nigdy nie pasowałam, że to nie byłam ja. To nie było dla mnie. Ale pamiętam, kiedy pchając wózek w letni poranek wychodziłam z osiedla i myślałam, moje życie miało tak nigdy nie wyglądać, a wygląda. Ja to chyba lubię. Lubiłam tam być, a dziś lubię tam nie być. Czy wtedy zabłądziłam? Czy nie wpadłabym w tory ekspansji rodziny, większe mieszkanie, więcej dzieci, większy samochód? Gdybym mieszkała tu, a nie tam. Czy moje małżeństwo w innej scenerii by przetrwało? Czy tu bylibyśmy inni, pozbawieni tej mieszczańskiej destynacji, która nami zawładnęła? Zawładnęła mną. Dlaczego tam? Wtedy nie potrafiłam być tą kobietą, którą jestem teraz. Palącą grube Marlboro, z czarną kreską nad okiem, marzącą. Dlaczego chciałam większych pieniędzy i większego metrażu, droższego wózka? Może to ta wersja mnie z zamkniętego osiedla zniszczyła moje małżeństwo? Czy te okoliczności sprawiły, że jakaś moja mieszczańska, chcąca wszystkich zadowolić strona, nagle mogła wyjść i zdusić w zarodku nieoczywistą przyszłość? Uciekłam do przodu, żeby każda część życia pasowała do siebie jak góra garnituru do jego dołu. To tak, jakby ciągle remontować przed chwilą wyremontowane pokoje, bo pojawiające się spontaniczne elementy zaburzają moją wizję i balans. O co mi wtedy chodziło? Smutek mojego męża, kiedy mówiłam, że chcę nową lampę wymienić na nowszą. O Jezusie, kurwa słodki. Czego mi wtedy nie starczało? Nie mijałam na chodniku żadnych innych biografii niż moja. Nie było nikogo starego, nikogo biednego, nikogo pijanego. Jakby na świecie żyli tylko ludzie po trzydziestce, z kadry menedżerskiej i margines błędu, czyli ja, my.
Nie mijałam żadnej przychylnej twarzy starszej pani z pieskiem, w której mogłabym znaleźć oparcie i jakieś pocieszenie. Nie spotkałam żadnego pijanego pana, który odwrócił się od życia i już do niego nie wróci i do łóżka kładzie się w butach. Nie pochyliłam się nad nim, w zmieszaniu, że cieszę się, że nie jestem panem, przepraszam. Współczuję, muszę iść do dziecka. Jak to jest, że niektórzy zasypiają w brudnej pościeli, a inni w czystej? Nie mijałam żadnej młodszej ode mnie dziewczyny na obcasach w krótkiej sukience, krzyczącej przez telefon do chłopaka, który nie przyjechał i nigdy nie przyjedzie. Nie pomyślałam o niej z czułością, że przyjdzie inny, że wygląda pięknie, że wiem, że chce, żeby ktoś ją przytulił, chociaż wygląda tak, jakby chciała, żeby ktoś ją przeleciał. Wszystko będzie okej. Wytrąciłam się na tym zamkniętym osiedlu z osi czasu, zdarzeń i ludzkich historii. Moja historia nie ma puenty. Wróciłam do serca miasta. Chodzę z wózkiem uliczkami, którymi na studiach wracałam z imprez, wstawiona i zakochana. Chodzę z wózkiem ulicami, którymi kiedyś chodziłam zagubiona i niepewna swojej przyszłości, z tlenionymi do bieli włosami. Mijam moje stare domy, dzielone z przyjaciółmi, z chłopakami. Mijam okna od strony kuchni, gdzie na parapecie toczyło się tyle rozmów, zawsze o tym samym, o tym, co teraz, co się dzieje pod powierzchnią niepozornych zdarzeń i co będzie dalej, co się w nas ukrywa. Mijam te wszystkie miejsca z moją dziewczynką, która zasnęła już w wózku i już nikt mnie nie słucha na ulicy Różanej. Mówię do jej snu i do siebie. Dzięki, mówiła do Was Ewa Kaleta. Wszystkie odcinki Balkoniary znajdziecie na newhomers kropka p l i bezpłatnych platformach streamingowych.
Newhomers.